Wiele osób zastanawia się, jak znaleźć swoją pasję. Dlatego w tym odcinku przedstawię Ci sposoby na znalezienie swojego hobby. Oczywiście zanim zaczniemy, to koniecznie zostaw polubienie pod filmem, a także zasubskrybuj mój kanał. Pamiętaj także, aby udostępnić ten film znajomym w mediach społecznościowych. Nie zapomnij także zostawić jakiegoś komentarza, a teraz już bez zbędnego przedłużania przejdźmy do tematu głównego tego odcinka. Pierwszy sposób to zastanów się, co sprawia Ci przyjemność. Hobby to przede wszystkim coś, co lubisz robić, dlatego zastanów się, co robiłeś ostatnio i co sprawiało, że czułeś się dobrze i zapominałeś o całym świecie. Oczywiście każda osoba ma jakieś inne hobby. Dla osoby ze zmysłem artystycznym będzie to malowanie, dla kogoś, kto czuje dobrze się w językach, będzie to nauka języków, a dla innych bardziej technicznych osób może to być majsterkowanie. Miej świadomość tego, że sporo zależy od Twoich indywidualnych upodobań, dlatego celowo nie będę wskazywał Ci tutaj jednego hobby, ponieważ byłoby to bezcelowe, natomiast poprowadzę Cię do tego, abyś odnalazł czynności, które naprawdę lubisz robić. Kolejny sposób to zajrzyj do przeszłości. W dzieciństwie często robimy rzeczy nie dlatego, że musimy je robić, ale dlatego, że chcemy. Przypomnij sobie zatem, co lubiłeś robić, gdy byłeś młody i jakie czynności sprawiały, że byłeś uśmiechnięty. Często to mogą być najprostsze rzeczy. Jeżeli w dzieciństwie lubiłeś sport i współpracę, no to być może dla Ciebie doskonałym wyborem byłyby sporty zespołowe, takie jak koszykówka, siatkówka czy piłka nożna. Jeżeli natomiast jesteś indywidualistą lub osobą mniej aktywną, to być może warto wtedy zainteresować się takimi czynnościami jak na przykład kręgle, gotowanie czy kolekcjonowanie monet. Zadaj sobie zatem pytanie, co lubiłeś robić, gdy byłeś młody, a zobaczysz, jak wiele różnych propozycji znajdziesz na swojej drodze. Kolejny sposób to rozwiąż test. W internecie znajdziesz różne testy, które pozwolą Ci odnaleźć swoje własne hobby. Aby otrzymać rozwiązanie, będziesz musiał odpowiedzieć na różnorodne pytania. Pytań może być sporo, a dotyczyć one mogą Twoich predyspozycji. Nie dziw się zatem, jeżeli przeczytasz pytanie, czy jesteś cierpliwy lub na przykład czy lubisz coś kolekcjonować. Tego typu pytania pozwolą zawężyć Ci krąg swoich zainteresowań, dzięki czemu ostatecznie będziesz w stanie otrzymać propozycje dostosowane do Twoich potrzeb. Zatem nie czekaj, tylko odpal przeglądarkę internetową i wyszukaj quiz, który pozwoli Ci ostatecznie odszukać swoje własne hobby. Ostatni sposób to zapytaj innych, co lubią robić. Jeżeli masz jakieś grono znajomych czy przyjaciół, to zapewne wiesz, co mniej więcej lubią robić. Postaraj się wejść w ich świat i przekonaj się, czy czynności, które lubią robić, będą interesowały także Ciebie. Być może okaże się, że czynność nie spodoba Ci się na pierwszy rzut oka, jednak po jakimś czasie ostatecznie się do niej przekonasz. Oprócz tego pamiętaj, że w grupie jest zawsze raźniej i łatwiej jest motywować siebie nawzajem. Pamiętaj także, że warto próbować nowych rzeczy, ponieważ nie dowiesz się, czy czegoś nie lubisz, jeżeli tego nie spróbujesz. To były sprawdzone sposoby na znalezienie swojego hobby. Jeśli udało mi się Tobie pomóc, to udostępnij ten film znajomym. A ja tymczasem żegnam się z Wami i do usłyszenia w kolejnych nagraniach.